Szanowni Państwo, chciałem podzielić się ważną bardzo radą w takich właśnie podróżach leśnych, trekkingowych. Mam jako... Strasznie pada deszcz. Mam <clears throat> jako światowej sławy traper doświadczenie. Na przykład przy ucieczce przed dzikimi zwierzętami, tak? Wyobraźmy sobie sytuację, że tutaj gdzieś za drzewa wychodzi rozwścieczony rosomak. Co wtedy robimy? Na przykład. Co wtedy robimy? Ratujemy się ucieczką. ucieczką. To wygląda, dlatego dbajcie o kondycję. Ja nie żartuję w tej chwili. To trzeba zrobić bardzo szybko, dynamicznie, tak żeby on nie zdążył was dopaść.